Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a przed Wami stek e, suchych żartów, które być może z bezu- bezużytecznej wiadomości staną się Waszym dzisiejszym hitem i poprawią Wam e, dzisiaj nastrój lub komuś, kogo spotkacie i powtórzycie mu e, jakiś dowcip z tego odcinka. Także zapraszam Was na moje poprzednie odcinki, e, te na dole i te przyszłe e, na górze.